Paradoksalnie można powiedzieć, że ta Ewangelia i ta dzisiejsza niedziela poświęcona Janowi Chrzcicielowi jest bardziej aktualna, niż nam się wydaje. Niestety my ludzie patrzymy tylko na to, co zewnętrzne, na niby jego dziwność, bo ubiera się inaczej, je inaczej, w ogóle zachowuje się jakoś inaczej. A może dzisiejsza Ewangelia chce każdemu z nas zadać bardzo ważne pytanie, a mianowicie, czy ty umiesz odczytywać prawdę? Czy ty prawdę widzisz? Bo nie ulega wątpliwości, że prawda nigdy nie jest wypisana na zewnątrz człowieka, ale prawda zawsze wpisana jest w człowieka. Czyli mówiąc od mojej strony, ja zawsze muszę zobaczyć podstawową rzecz. Czy jestem otwarty i umiem słuchać? Czy jestem wyczulony na to, co jest czasem dla mnie zakryte? Czy raczej idę za tym, co mówi świat i umiem tylko polaryzować i mam wewnętrzny taki system, który pomaga mi odróżnić, który jest swój, a który jest obcy. Dzisiaj ta niedziela Radujcie się jest niedzielą sprawdzianu każdego z nas. Bo Bóg pyta się, czy ty umiesz patrzeć w głąb? Czy ty umiesz odczytać coś głębszego? Jeśli tak, to jesteś gotowy na przyjęcie Boga, który ma się narodzić pośród nas. A jeśli nie, to jak go odczytasz? Przecież wiara to wejście w głąb, to umiejętność słuchania, a nie tylko umiejętność odczytywania tego, co jest na zewnątrz. Popatrzcie na nas. Ten świat, który emanuje reklamami, cały czas chce nam pokazać, za czym mamy podążać. A Bóg za każdym razem mówi: nie bój się spojrzeć w głąb, bo tam odnajdziesz odpowiedzi na najważniejsze pytania.
Dzisiaj, w tą niedzielę, radujcie się, spójrzmy w głąb siebie. Zobaczmy, czy nie zatrzymujemy się tylko na tym, co zewnętrzne. I albo się radujmy, bo jesteśmy gotowi na przyjęcie Pana, albo zacznijmy być bardziej refleksyjni. Amen.